Witam na moim kanale, mam na imię Vita, mieszkam w Turcji w mieście Mersin. Zapraszam w mój dzień. A tak naprawdę wyglądał dzisiejszy poranek. Niestety znowu słońca nie było widać. Mieliśmy takie delikatne zachmurzenie, mgła. Myślę, że ze względu na to, że tutaj robi się ciepło, więc z rana są chmury i tego słońca nam nie widać. Witajcie kochani, właśnie wychodzę na ryneczek, a raczej w poszukiwaniu ryneczku. No, zobaczymy, jak mi to pójdzie. Mamy piękną pogodę. No i zapraszam Was razem. Muz ne kadar? Çilek ne kadar?
yedi lira abi. Bir buçuk kilo vereyim sana.
Muz, a, anamur muz. Aa, güzel.
Anamur biz getiriyoruz bir de. Çok tatlı.
Biliyorum. <laughs> Muz ne kadar?
Muz on lira yenge. Yenge millet on iki on üç diyor, ben yine on lira.
Ya ben böyle ham istemiyorum.
Yeşil.
Olmuşları yok mu?
Çok olmuş mu istiyorsun? O iyi bak. Dene kalkmış böyle şeker gibi olur abi.
Ne kadar?
Toplam otuz lira abi.
Tamam.
Bu on altı, yedi daha on üç, yedi de bu otuz. Erik on lira abla. Abla pazarda en iyi erik.
Yufka var. <laughs> Tamam. A, dört tane yufka istiyorum. Ne kadar?
Tanesi iki lira.
Merhaba.
Merhaba.
Aa, evet, evet.
Pazarı bulmuşsun.
Takie dzisiejsze moje zakupy. Kilo truskawek osiem um, lir. osiem lir też zapłaciłam za morwę czarną. dwanaście lir zapłaciłam za mm, banany, ale podejrzewam, że tutaj jest półtorej kilo, bo są bardzo ciężkie, może nawet więcej. No i kupiłam cztery, tam jówka jest zapakowana, cztery sztuki jówki, zapłaciłam osiem lir. Więc takie zakupy. Zabrakło jeszcze sucuk, ale takiego dobrego dzisiaj świeżego nie ma, więc no <laughs> będę musiała jutro skoczyć tutaj na kolejny ryneczek, bo się okazuje, znowu zrobili codziennie ryneczki. I teraz jestem na ryneczku obok mego starego mieszkania, a jutro ten ryneczek przyjeżdża obok nowego mieszkania, więc bardzo wygodne. No, wracam do domu. Witajcie kochani! Już z Wami się przywitałam, ale mnie jeszcze nie widzieliście dzisiaj. Jestem w domu, wróciłam, pogoda jest superowa, mam nadzieję, że uda mi się wieczorem jeszcze wyjść na krótki spacer. Nie wiem, jak jest z tymi zakazami, czy mogę tak naprawdę chodzić e, obok plaży. No, zobaczymy, jak widzę, ludzie chodzą. No, nie mam pojęcia, bardzo, bardzo mam ochotę na spacer, więc... Ale zanim pójdę na spacer, chciałabym ugotować jeden przepis. A chciałabym Wam go pokazać, no i sama mam ochotę też go zjeść. Będzie to Su Böreği, ale e, Su Böreği, albo tak to się mówi, czyli takie danie z jówki z nadzieniem, ale robionym trochę inaczej, więc zapraszam e, do mojej kuchni. Właśnie to, to się odbywa pod moim oknem teraz, a dopiero zaczęłam nagrywać, więc trochę zaczekam. To są moje składniki, czyli ciasto jówka, którą już znacie. Podobno w Polsce już jest dostępna i można ją z łatwością kupić, więc ten przepis będziecie mogli też wykonać. Będę nadziewała to cebulą, kabaczkiem, no oczywiście będzie więcej kabaczków, ale no nie wyglądają moje kabaczki dzisiaj tak <laughs> ładnie. Jeszcze będzie ser biały, taki turecki, a, trochę słony. No i jeszcze mm, lubię ten ser cheddar, więc też troszeczkę to a, tam włożę, ale pokażę Wam, jak będę już przygotowała. No i zabieramy się do roboty i w trakcie pokażę Wam, co jeszcze będzie potrzebne. Jakoś mi się już przysmażyło, może nie aż tak mocno, jakbym chciała, no ale z tym urządzeniem nie da rady. Dodaję o paprykę ostrą pul biber, troszeczkę więcej. Do tego dodaję troszeczkę soli i pieprz czarny. Jeszcze trochę posmażę i wtedy będę zajmowała się jufką. Teraz na zimną patelnię nakładam tą swoją jufkę. Tak odkrywam. O, w taki sposób. A teraz przygotuję taki sosik, w którym będę resztę jufki moczyła i pokażę, co do niego będzie potrzebne. Do naszego takiego sosiku będzie potrzebne mleko, ale tak wiecie, wszystko leję na oko, nie mam pojęcia, ile tego potrzeba. Oliwę z oliwek i do tego dwa jajka. I to teraz trzeba wymieszać.
Teraz wzięłam kolejną jówkę. Będę ją po prostu tak o, rwała kawałeczkami. Moczyła w tym sosie i wkładała tutaj na dno w taki sposób. Kolejny kawałeczek. Może nie wygląda to zbyt apetycznie, ale uwierzcie, to jest bardzo dobre. Trochę martwię się, jak mi to pójdzie tutaj na tej patelni, no ale spróbujemy. A nuż <laughs> będę miała dużo szczęście, szczęścia i mi się to ładnie uda. No zobaczcie. Mamy coś takiego. Teraz na górę idą um, kabaczki. Tak gdzie niegdzie po prostu lubię, żeby to było trochę takie <laughs> serowe. Tak naprawdę możecie robić z każdym nadzieniem, i ze szpinakiem, i z serem białym, i z pietruszką. No po prostu wszystko, wszystko co macie, z czym lubicie, możecie coś takiego zrobić. No, tego białego sera wystarczy. I teraz u góry idzie coś takiego. Wiem, że to mało zdrowe, ale słuchajcie, ostatnio siedząc w domu mam ochotę na jakieś takie <laughs> dziwne rzeczy. No i teraz na górę idzie jówka. Tak wygląda nas, nasz Su Böreği. Odpalam. No i tak naprawdę trzeba to smażyć na małym ogniu, no ale akurat mi to, mi duży ogień tutaj nie grozi, bo to słabo pracuje. Mam nadzieję, że to mi się uda. Smażymy z jednej strony, no a potem trzeba będzie przewrócić. Sztuka przewracania też jest niezła w tym wszystkim, więc e, przykrywam pokrywką i będę smażyła, nie mam pojęcia jak długo.
Słuchajcie, nie mogę uwierzyć. <laughs> To wygląda nawet bardzo dobrze. No, zaczynam smażenie na drugiej stronie. Nie liczę czasu. <laughs> Trwa to bardzo długo. To wygląda po upieczeniu. Na zimno też jest bardzo dobry. No mało kolorowy. Mogłam dodać zieleniny, którą kupiłam. Jakoś nie pomyślałam. Na razie nie próbuję, bo jest strasznie gorący. Zaczekam chwileczkę i spróbuję.
No i tak, kochani, przepis gotowy, czekam aż wystygnie, zaraz będę próbowała. Jestem bardzo zadowolona, bardzo się bałam, że to może mi się nie udać, a jednak się udało. Zajęło pół dnia, ale warto, bo uwielbiam ten Su Böreği. A można, jak mówiłam, robić go z różnym, różnym nadzieniem, z tym, czym lubicie, grzybami, serem, może z mięsem mielonym, tylko może mięso lepiej by było wcześniej przysmażyć z cebulką na przykład, a potem już a włożyć do środka, no bo nie wiem, czy tak jakby się a, takie świeże mięso włożyło, to chyba się nie dosmaży. Więc, kochani, miłego oglądania, mam nadzieję, że wypróbujecie ten przepis, dajcie znać, jak Wam poszło. A, no i co? Miłego wieczoru, dużo zdrówka Wam życzę i do zobaczenia jutro. Pa, pa!
Słuchajcie, kochani, warto, bardzo dobre. Mm, zabieram się do jedzenia. Miłego wieczoru. Pa, pa!